To są wartości dotyczące naszej wiary, kształtu naszych rodzin, naszych obyczajów. Te wartości są dzisiaj podważane, podważane w sposób radykalny. Wprowadza się tutaj różne elementy już nie myślenia lewicowego, tylko po prostu skrajnego lewactwa. Ja dam przykład. Panią minister od spraw równouprawnienia jest pani profesor Fuszara. Otóż pani profesor Fuszara prowadziła seminaria, w których przesłanie było następujące. Trzeba podjąć dyskusję nad dopuszczalnością kazirodztwa. Tak, proszę państwa. Ta pani jest w rządzie i za to odpowiada obecna pani premier, chociaż to była jeszcze decyzja poprzedniego premiera. Za to odpowiada wicepremier Piechociński, za to odpowiada minister Sawicki. Niech się nie wykręcają. Odpowiadają za ten niebywały skandal. Jeżeli ta pani nie zostanie usunięta z rządu, to oni będą za to odpowiadać. Niszczenie obyczajów niszczy naród, niszczy młodzież, naraża także jej zdrowie, bo narkotyki choćby to przecież nic innego jak coś, co niszczy, niszczy także w tym fizycznym sensie. Musimy się temu przeciwstawić i musimy pamiętać, że ten rząd to w istocie promuje, bo kto promuje lewactwo, kto chce wchodzić w sojusz z lewactwem dla swoich doraźnych interesów, ten podnosi rękę na polską rodzinę, podnosi rękę na Polskę.